I czas na czwartą, ostatnią część projektu Kulkoklikacz. Tym razem strony podręcznika 70 i 71. Wykonamy 5 ostatnich skryptów. Pierwszy skrypt. Utworzenie skryptu, kiedy uruchomi się po kliknięciu w żółtą kulkę. W budowanym skrypcie trzeba uwzględnić zwiększenie liczby punktów o 1, przeniesienie kulki na nową pozycję, gdy liczba punktów jest mniejsza od 15, nadanie komunikatu wygrana, jeżeli użytkownikowi uda się zdobyć 15 punktów i robimy skrypt dla kulki, a więc zaznaczam kulkę. Kiedy duszek kliknięty, powiększę, żeby było lepiej widać. Zmień liczbę punktów o 1 i teraz taki ciekawy skrypt potrójny. A więc jeżeli liczba punktów, tutaj taki warunek, no, jeżeli liczba punktów jest mniejsza od 15, całość przeciągamy tym końcem. Pamiętamy, że przeciągamy tym końcem zawsze, żeby weszło. Tą częścią nie zadziała. I ruch, idź do, tu damy losowanie, losuj i tutaj damy współrzędny od, i tu damy od minus 120, tak jak w podręczniku, do 210, to przełożymy w to miejsce, a drugi będzie od minus 150 do 110. Całość umieszczamy w tym miejscu. W przeciwnym razie nadaj komunikat wygrana. Tu musimy dać nowy komunikat. Tak. I zatrzymaj ten skrypt. Kolejny skrypt. Określenie w projekcie realizacji duszków na nadanie komunikatu wygrana lub przegrana. Najpierw zbuduję skrypty dla duszka kulki. W przypadku otrzymania dowolnego z tych komunikatów duszek ten powinien się ukryć. Zauważ, że można zbudować skrypt rozpoczynający się od bloku z napisem kiedy otrzymam wygrana dla tego samego duszka, który nadał ten komunikat. I rysunek 13.
A więc również budujemy dla kulki. Kiedy otrzymam przegrana, wtedy ukryj kulkę, czyli wygląd, ukryj, zatrzymaj ten skrypt i kopiuję cały skrypt. W przypadku wygranej również ukrywamy. Po otrzymaniu komunikatu wygrana, duszek kot powinien zakończyć odliczanie, a następnie wyświetlić informację o wygranej użytkownika. Aby przestał mierzyć czas, trzeba zatrzymać określający to skrypt. W tym celu użyj bloku z napisem zatrzymaj. Wybierz na nim opcję inne skrypty duszka. Na końcu zatrzymaj działanie wszystkich skryptów uruchomionych w projekcie rysunek 14. Więc robimy teraz skrypt dla duszka kota uruchamiający się po otrzymaniu komunikatu wygrana. Dla kota i budujemy. Kiedy otrzymam wygrana, zatrzymaj inne skrypty duszka i powiedz gratulacje i zatrzymaj wszystko, czyli zatrzymaj całą grę. Jeżeli duszek kot otrzyma komunikat przegrana, poinformuje użytkownika o przegranej. Na końcu określającego to skryptu dodaj blok zatrzymujący działanie wszystkich uruchomionych skryptów, a więc wykonamy rysunek 15. Kiedy otrzymam przegrana, powiedz niestety nie udało Ci się wygrać. Czas minął. I na koniec zatrzymanie wszystkich skryptów. I teraz czas na przetestowanie gry. Próbuję łapać kulkę.
Gratulacje. Dziękuję za uwagę. Życzę udanego programowania.